Siemanko, witam was w pierwszym odcinku lubianego całokształtu Korei, czyli L C K z T F O. A jak wszyscy możecie się domyślać, biorąc pod uwagę nazwę, będziemy rozmawiać sobie o rozgrywkach koreańskich, a będziemy poruszać bardzo, bardzo dużo tematów i właśnie o nich chciałbym w tym pierwszym odcinku pilotażowym troszkę więcej opowiedzieć. A dzisiaj zaczniemy od historii regionu. Myślę, że przejdziemy sobie od samego początku w dwa tysiące dwunastym do sytuacji bieżącej. Co więcej, porozmawiamy sobie troszeczkę o, o tym, co charakteryzuje Koreę jako region, co być może jest jej problemem, co jest jej atutem. Porozmawiamy sobie o tym, jak to się stało, że Korea stała się najlepszym i, i najbardziej cenionym regionem na świecie, chociaż w ostatnich latach niestety to już uległo zmianie. Natomiast w przyszłych odcinkach będziemy rozmawiać na pewno o drużynach z dwa tysiące dwudziestego. Porozmawiamy sobie o historii regionu w perspektywie konkretnych sezonów, które uważam za znaczące i które uważam za najważniejsze. Przejdziemy sobie przez może jakieś ciekawostki związane z tymi sezonami. Na pewno będziemy sobie omawiać niektóre drużyny. Tak, dla tych z Was, którzy czekają, będziemy rozmawiać z pewnością o R O X Tigers i być może będą jakieś dodatkowe odcinki związane z turniejami międzynarodowymi, może z jakimiś konkretnymi aferami, ciekawymi historiami czy, czy szczegółami danych historii. Być może porozmawiamy sobie o sprawach bieżących, bo również kiedy już L C K nam powróci z tej przerwy, to na pewno będę jakieś odcinki tworzył. Ale przejdźmy do rzeczy. A rozgrywki koreańskie, jeżeli chodzi o League of Legends, zaczęły nam się pod koniec dwa tysiące jedenastego roku, ale tak naprawdę o tym, kiedy możemy, może datujemy pierwszy taki turniej, który zdefiniował nam koreańskie rozgrywki na dwa tysiące dwunasty. I było to oczywiście Champions dwa tysiące dwanaście Spring. I tutaj warto wspomnieć, a jeżeli chodzi o, o Koreę, to tak naprawdę od samego początku sceny do samego końca, do chwili obecnej, do chwili bieżącej, to są wszystko turnieje spod szyldu Champions. Kiedyś nazywało się to po prostu The Champions, teraz przyjął to nazwę L C K, czyli League Champions Korea, League of Legends Champions Korea. Natomiast The Champions było turniejem, który został stworzony, bo i warto tutaj zaznaczyć, był to turniej, a nie liga, był to turniej stworzony po to, żeby wreszcie ta koreańska scena ruszyła, bo w dwa tysiące jedenastym miały miejsce jakieś turnieje, jakieś inwenowe All-Starsy, zapraszanie dobrych graczy, ale to jeszcze nie była taka prawilna, poprawna koreańska scena profesjonalna. Dopiero Champions dwa tysiące dwanaście Spring uznaje się powiedzmy za, za taki jej początek. Natomiast skąd w ogóle ten esport w Korei? Jak to się stało, że Liga Legend stała się tak ogromna tak szybko? Bo a, pamiętajmy, że serwery e, amerykańskie były otwarte znacznie wcześniej, serwer koreański został otwarty dopiero w dwa tysiące jedenastym, niektórzy Koreańczycy grali już wcześniej na serwerze amerykańskim, natomiast kiedy tylko ten serwer koreański został otwarty, Koreańczycy mieli ogromny boom na LoLa. I, i warto tutaj zaznaczyć kilka rzeczy. W Korei ta kultura e-sportu była troszeczkę bardziej rozwinięta niż w krajach zachodnich, przede wszystkim za sprawą StarCrafta, i Brood Warsów, ale również z, z, po prostu z tego tytułu, że koniunktura koreańskiej gospodarki i sposób, w jaki ta gospodarka się rozwijała na skutek kryzysu, który miał miejsce, jeżeli dobrze pamiętam, w latach osiemdziesiątych, sprawiły, że po prostu um, sprzęt, części komputerowe i sprzęt związany z graniem, czy też jakimikolwiek innymi czynnościami komputerowymi był bardzo, bardzo tani. Pootwierało się mnóstwo kafejek, to stało się sposobem do spędzania czasu, do socjalizowania. Mnóstwo dzieci, czy też uczniów, młodzieży zaczęło grać w gry, dorośli także i jakby um, gry komputerowe stały się taką częścią kultury koreańskiej, niekoniecznie w, w tym sensie pejoratywnym, jak niekiedy jest to postrzegane na zachodzie, po prostu były normalnością. Jak u nas wychodzi się pograć w gałę, w Korei można było po prostu śmignąć do P C Bangu, czyli takiej koreańskiej kafejki, pograć w LoL'a. Ale przejdźmy już do dwa tysiące dwunastego. Warto, wa- ważna rzecz do podkreślenia, jeżeli chodzi o, o pierwsze Champions, to jest nazwa organizacji, która zajęła się tworzeniem tych rozgrywek, która zajęła się przede wszystkim transmitowaniem. OnGameNet, w skrócie O G N. Zapamiętajcie to proszę, bo na pewno ta nazwa będzie się przewijać niejednokrotnie podczas tworzenia tego programu. Na pewno będę wspominał o O G N-ie, bo uważam, że w perspektywie rozwoju League of Legends na całym świecie jest to jedna z najważniejszych firm transmitujących rozgrywki. Ona tak naprawdę zapoczątkowała wysokiej jakości produkcje lolowe. W dwa tysiące dwunastym, a może was to zaskoczy, bo zakładam, że znaczna część z was wtedy lolem się nie interesowała lub może jeszcze nie grała, ale na pewno nie koreańskim lolem profesjonalnym, bo kto w dwa tysiące dwunastym słyszał o koreańskim lolu profesjonalnym. Natomiast to, co może was zaskoczyć, to wśród całego turnieju, który e, obejmował szesnaście drużyn, znajdziemy dwie drużyny z regionów zachodnich. Było to Fnatic oraz C L G. I warto tutaj sobie pokazać te składy, bo myślę, że to, co znajdziecie interesującym, to są niektóre bardzo rozpoznawalne w tym momencie nickname'y. Poczynając oczywiście od tych formacji zachodnich, mamy takich graczy jak Doublelift, mamy takich graczy jak Hotshot, SunVicious, mamy Shusheya, oczywiście naszego rodaka w Fnatic, no i ten skład Fnatic, który zwyciężył w sezonie pierwszym te nieszczęsne Mistrzostwa Świata. Ale mamy również takich zawodników jak Locodoco, którego możecie kojarzyć, ponieważ jest obecnie publicystą i dość rozpoznawalnym streamerem. Mamy Cloud Templara, koreańskiego komentatora, który jest bardzo znanym e, zawodnikiem. Mamy Maknuna, swego czasu również niesamowicie znany. Vinylcat, który jest obecnie trenerem. Koma, chciałbym zaznaczyć, Koma wtedy grał w LoLa, nie trenował. Koma wtedy grał w lesie, a jego midlanerem był Ryu. A, a warto wspomnieć, że jeżeli dobrze pamiętam, no właśnie, Koma został z grupy wyeliminowany przez Fnatic. To był w ogóle bardzo ciekawy format, bo mieliśmy szesnaście drużyn i one były posidowane w, w grupy dwudrużynowe, z których potem przechodziło się do dalszych grup. Wszystko w każdym razie było w formatach best of three. A, po, po, znaczy były też pojedynki, ale głównie były to best of three.
E, dość ciekawy format, e, ostatecznie jednak na szczycie znalazło się M I G Blaze i M I G Frost. Te drużyny możecie kojarzyć, bo one wkrótce potem zostały zrebrandowane i powstało Azubu Frost oraz Azubu Blaze, które naturalnie w, na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące dwunastym odegrały całkiem sporą rolę i również były to drużyny, które na pewno definiowały nam troszeczkę koreańskie League of Legends w tych początkowych fazach. Ale dwa tysiące dwunasty zostawmy za sobą, rozpoczęliśmy Champions Spring, przejdźmy dalej. Mamy tutaj oczywiście wszystkie sezony a, a, i zwycięzców danych sezonów, ale to, na co chciałbym zwrócić waszą uwagę, to jest to, że rzeczywiście to koreańskie League of Legends nam raczkuje. Tutaj mamy All-Stary stworzone przez Azubu. Niech te nazwy was nie zmylą, to były po prostu nazwy drużyn All-Starowych, ale głównie byli tam gracze ówczesnej koreańskiej czołówki. Ale chciałbym przypomnieć, że w tych początkowych e, e, sezonach koreańskich rozgrywek C L G oraz C L G U z-, udało się tym dwóm formacjom zejść naprawdę, naprawdę blisko zwycięstwa, chociaż no niestety nigdy, e, zawodnicy spoza Korei nie znaleźli tego zwycięstwa ostatecznie. Ale przejdźmy już dalej. E, jeżeli chodzi o dwa tysiące czternasty, myślę, że to jest taki bardzo, bardzo ważny rok, ponieważ, e, od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące czternastego Korea trwa w tym trybie szesnaście drużyn, e, turniej, bo, e, nie pamiętam, czy wspominałem, chyba wspominałem, e, Champions był turniejem dla szesnastu drużyn. Oczywiście ten turniej trwał bardzo, bardzo długo, jeżeli zjedziecie sobie, to, o, o, to trwało tygodniami tak naprawdę, e, i potrafiło zajmować, e, e, nawet kilka miesięcy niekiedy. Natomiast dwa tysiące czternasty był takim złotym rokiem dla koreańskiego LoLa, bo u-, mieliśmy już nieco bardziej stałe organizacje. Jeżeli przyjrzycie się temu, co, co możemy oglądać tutaj, przede wszystkim, e, C J Entus z dwoma drużynami, K T Rolster z dwoma drużynami, Samsung z dwoma drużynami, S K T z dwoma drużynami, Jin Air Green Wings z dwoma drużynami, Incredible Miracle, które oczywiście potem zamienia się w Longzhu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to są, e, no i Najin, którego nie chciałbym nigdy pomijać. Jednakże a, a to, co jest bardzo, bardzo ważne, rocznie w Korei odbywały się trzy turnieje w tym okresie od dwa tysiące dwunastego do dwa tysiące czternastego. Było to a, Champions Winter, czyli pierwszy turniej, potem był Champions Spring, Champions Summer, no i Mistrzostwa Świata na jesień. I, e, takim żartem w związku z tym, że Korea zwyciężyła dwa tysiące trzynasty i dwa tysiące czternasty, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, było to, że Mistrzostwa Świata są niejako Champions Autumn, czyli jesienną edycją, tą jedyną, której brakowało, żeby zapełnić cały rok koreańskimi, e, rozgrywkami spod szyldu Champions. Natomiast jeżeli chodzi o dwa tysiące czternasty, to z pewnością był taki rok, który, e, warto zapamiętać, ponieważ on, em, narodził legendę dwóch formacji Samsung, możemy sobie tutaj podejrzeć składy. To oczywiście jest ta słynna formacja z Looperem, Dandim, Ponem, Impem i Matą, czyli jedna z formacji, które są uważane za najlepsze na świecie, najlepsze w historii LoL'a, najlepsze w swoim okresie, w którym występowały. No ale mamy te pierwsze, e, dwa trzy lata funkcjonowania fajnego koreańskiego League of Legends, które się nam rozwija.
No i przychodzi dwa tysiące piętnasty i oznacza on bardzo wiele rzeczy. Pierwsza jest taka. Pamiętacie ten format turnieju z dwa tysiące dwunastego, trzynastego i czternastego, kiedy mieliśmy um, szesnaście drużyn? Zapomnijcie o tym. dwa tysiące piętnasty przychodzi i liga również przechodzi kilka zmian. Zamiast Champions mamy już L C K, tak, to jest właśnie obecna nazwa również tego programu, więc już wiecie, skąd pochodzi. W dwa tysiące piętnastym a L C K zaczyna funkcjonować jako twór i zmieniają się również zasady funkcjonowania rozgrywek. Nie jest to już turniej, a liga. Um, mamy osiem drużyn na wiosnę w dwa tysiące piętnastym, natomiast w, na, w lecie będzie to już dwa, będzie to już dziesięć drużyn, ponieważ czekaliśmy na te dwie, które zostaną zakwalifikowane, e, za sprawą drugiej ligi. Aczkolwiek jeszcze jedną ważną rzeczą jest to, że organizacje koreańskie, które, tak jak mówiłem, udało im się na przestrzeni lat stworzyć ten ekosystem siostrzanych drużyn, które przed chwilą sobie przyglądaliśmy, została wprowadzona zasada, że drużyny nie mogą mieć drugich zespołów, te siostrzane ekipy zostały wyeliminowane. No i co z tego również wynika, wiele organizacji musiało z, postarać się w jakiś sposób powiązać koniec z końcem i z tych dziesięciu zawodników, których mieli w dwóch dywizjach, musieli zrobić jedną formację, pięciu zawodników, może nieco więcej, a w niektórych przypadkach oczywiście mieliśmy również do czynienia ze zmiennikami. Natomiast to, co stało się po dwa tysiące czternastym, a w dwa tysiące piętnastym, to było coś, co nazywamy obecnie koreańskim eksodusem. To jest um, niesamowicie ważne, ponieważ wielu koreańskich profesjonalnych graczy wyjechało wtedy za granicę, głównie do Chin, a, ale również powoli zaczęły się przecierać szlaki do Europy, do Stanów Zjednoczonych, żeby tam szukać lepszej sytuacji niż w L C K, w której po prostu brakowało miejsca dla wielu utalentowanych graczy, których Korea płodziła. Um, dwa tysiące piętnasty był początkiem L C K i to był też taki moment, w którym ja zdecydowanie bliżej zacząłem śledzić rozgrywki, bo tak naprawdę oglądałem niemalże każde spotkanie. Jeżeli coś omijałem, to zazwyczaj wtedy powtarzałem je na V O D. I, I też to jest taki rok, który mam wrażenie dla Korei był troszkę rokiem przełomowym, ponieważ po zwycięstwach w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym na Mistrzostwach Świata region zaczął być uważany za ten region elitarny, za ten region, który jest zdecydowanie najlepszy na świecie, który dominuje i któremu każdy powinien się przyglądać. Um, mieliśmy osiem e, formacji, tak jak mówiłem wcześniej, um, ponieważ dwie następne miały się znaleźć w lidze dopiero na lato. I to też jest ciekawe, ponieważ Korea do dwa tysiące dwudziestego utrzymuje um, status rozgrywek niefranczyzowych i rozgrywek, do których może się dostać każdy z Challengers Korea. Wtedy było to Sbenu, Sonic Boom oraz, Re-, oraz Rebels Anarchy. I co ciekawe, w, P, przepraszam, w Rebels Anarchy grał wtedy C V Max, jeden z obecnie takich renomowanych, ale również bardzo kontrowersyjnych koreańskich trenerów. Um, co jest również ważne, w dwa tysiące piętnastym Korea oczywiście po raz kolejny wygrywa Mistrzostwa Świata, będzie to drugie zwycięstwo S K Telecom T jeden.
I to już jest takie przypieczętowanie pewnego statusu Korei, który w tym momencie może nieco już opadł. Myślę, że Korea nie jest już uważana, uważana za tak elitarny region, natomiast w dwa tysiące piętnastym, kiedy wchodziliśmy w dwa tysiące szesnasty, ten region był zdecydowanie uważany za najlepszy na świecie i, i też to zaczęło być trochę problemem, bo wszyscy mieli Korei za złe, że wygrywa wszystko. Powoli zaczęły się komentarze, że to jest trochę bez sensu, żeby mieć Worldsy z koreańskimi drużynami. Oczywiście pół żartem, natomiast rzeczywiście był to region, który dominował. W dwa tysiące szesnastym z takich ważnych rzeczy prawa do transmisji zostały podzielone pomiędzy O G N a Spot T V. Myślę, że to jest ważna informacja, ponieważ ona wpłynęła na troszeczkę inną jakość produkcji i rzeczywiście ta produkcja zaczęła nam się mocno zmieniać. W dwa tysiące dziewiętnastym ta produkcja została w, komple- w pełni już przejęta przez Riot Korea i e, powiem to ze smutkiem, ponieważ wydaje mi się, że O G N e, tworzyło nieco wyższe jakościowo transmisje niż robi to Riot Korea, chociaż nadal Korea jest na pewno jednym z regionów, który może poszczycić się bardzo, bardzo wysoką jakością transmisji i, i tym aspektem produkcyjnym. Jeżeli chodzi o sezon dwa tysiące dwudziesty, ten, który dopiero minął, bo dosłownie tydzień temu oglądaliśmy playoffy, czy, czy też półtora tygodnia temu. Mamy dziesięć formacji, jest to dziesięć formacji, z którymi możecie być mniej lub bardziej zaznajomieni. Będziemy je omawiać w następnym odcinku, więc jeżeli jesteście zainteresowani sezonem dwa tysiące dwudziestym, to bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli zaś chodzi o rozgrywki koreańskie, musimy o nich porozmawiać w perspektywie światowej dominacji, o której już zresztą wcześniej wspominałem. Od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące osiemnastego pięć mistrzostw świata, pięć zwyciężonych przez Koreę. I nie był to przypadek. Niewątpliwie region był tym najbardziej cenionym, najbardziej dominującym. Tylko z czego to wynikało? Wspominałem już wcześniej o sytuacji ekonomicznej, o tym, jaka jest w Korei kultura, o P C bangach, o tym, że Koreańczycy w ramach socjalizacji również grają w gry i to naturalnie musiało stworzyć ogromną pulę talentu. Nie oszukujmy się, jeżeli spojrzymy na świecie, najwięcej graczy League of Legends będziemy mieli z Chin oraz z Korei. Chiny oczywiście ogromne państwo, więc tutaj nie ma się co dziwić, że mamy wielu talentów. Natomiast jeżeli chodzi o Koreę, zdecydowanie mniejszy kraj, ale również niesamowicie rozbudowana scena, nie tylko L C K, ale również pamiętajmy, że wielu Koreańczyków e, gdzieś tam emigrowało za granicę. E, nie mówię już nawet o tych głównych ligach, ale mamy przecież wielu koreańskich graczy w Turcji, mamy ich w Ameryce Łacińskiej, więc jest to z pewnością region, który rodzi w perspektywie świata no chyba najwięcej gwiazd i najwięcej takich rozpoznawalnych nickname'ów mm, obok Chin, czy może ewentualnie jeszcze Europy. Natomiast um, wiecie, sam talent i to, że mieliśmy mnóstwo utalentowanych zawodników, którzy potrafili też ten talent przełożyć na profesjonalne wyniki, bo pamiętajmy, że to nie zawsze się dzieje, nie oznaczał, że koreańskie drużyny będą dominować. Ale tutaj ta kultura esportowa wchodzi w grę, bo pamiętajmy, że w Korei bardzo mocno była rozbudowana scena StarCrafta, mieliśmy już jakieś pojęcie tego, kim może być trener dla formacji, gdzie na przykład w Europie e, e, idea trenera i idea trenera, który dobrze wykonuje swoją pracę, zrodziła się dużo, dużo później. Zresztą o trenerach we sporcie myślę, że moglibyśmy dużo porozmawiać, bo nadal jest to temat, myślę, e, dość słabo rozumiany. Tutaj odsyłam do innych produkcji, które pojawią się na tym kanale. Być może temat trenerów będzie poruszany, może ja go poruszę w Real Talku, ale o tym jeszcze pogadamy ewentualnie. Natomiast czemu wspominam o trenerach? Bo wydaje mi się to arcykluczowym, że byli gracze StarCrafta przenosili swoje kariery do świata League of Legends, niektórzy grali, niektórzy od razu zaczęli trenować, ale mamy bardzo wielu byłych zawodników, czy też ludzi związanych w jakiś sposób ze sceną, starszych wiekiem i doświadczeniem. Pamiętajmy o tym, że w Europie czy w Stanach mamy wielu trenerów, którzy mają po dwadzieścia, dwadzieścia kilka lat, yy, są relatywnie młodzi i nie zawsze mają takie doświadczenie życiowe, nie zawsze mają taki autorytet, nie zawsze mają taką wiedzę i wykształcenie. W Korei mamy wielu trenerów, którzy są nieco starsi albo dorastali wraz ze swoimi drużynami, tylko nie mieli tych dwudziestu dwóch, trzech lat, tylko mieli powiedzmy dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. I na pewno pod tym względem scena koreańska e, wytworzyła pewien trend. Trener też w, powiedzmy w tej koreańskiej kulturze powinien mieć zawsze rację, to jest raczej taka ojcowska figura, taka figura e, mocnego charakteru, natomiast nie zawsze tak jest i tutaj też jest wiele mitów na temat koreańskich trenerów, o których z pewnością będę chciał zrobić materiał, ale nie w tym odcinku. Tutaj jedynie chciałbym wspomnieć, że na pewno ci trenerzy, którzy od sezonu drugiego, kiedy już powoli Azubu Frost, Azubu Blaze znajdowały się na językach na świecie, mimo tego, że ostatecznie Mistrzostwa Świata nie zostały wygrane przez Koreę, do sezonu ósmego bardzo mocno ci trenerzy byli chwaleni. Potem też pamiętajmy, że gdzieś tam po drodze inne regiony również poinwestowały w, w zdecydowanie większe zaplecze coachingowe. Aczkolwiek nie tylko trenerzy, ale również struktury, bo były w Korei organizacje związane, tak jak mówiłem wcześniej, ze StarCraftem czy z innymi e-sportami i również pojawiły się nowe organizacje, mieliśmy potężnych sponsorów, takich jak Junior Green Wings, czyli jedna z największych linii lotniczych, mieliśmy Samsung, mieliśmy M V P Ozone i tak dalej, i tak dalej. To są ogromne, czy też K T Rolster i S K Telecom T jeden, tak? To, to chyba naprawdę nie trzeba wspominać. Ale są to po prostu bardzo, bardzo duże organizacje, które już miały doświadczenie we współpracy ze sportowcami, więc jeżeli chodzi o te warunki do rozwoju dla koreańskich proplayerów, a ustaliliśmy, że ta pula talentu była ogromna, te warunki były świetne i to na pewno sprawiło, że Korea rozwinęła się najszybciej i zdominowała w dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym. Jednak myślę, że od dwa tysiące piętnastego możemy już mówić o jakimś procesie, w którym reszta świata zaczyna nadążać, bo Chiny miały całkiem niezły okres, mimo tego, że na Worldsach nie poszło im tak świetnie, wiecie, w dwa tysiące piętnastym również europejskie Fnatic mocno rywalizowało, czy też Origen mocno rywalizowały z, z, Korea, z Koreą i koreańskimi formacjami.
Aczkolwiek to, co chyba najbardziej uderzyło Koreę, to był przede wszystkim e, styl gry, bo przez pierwsze kilka lat tego profesjonalnego, poważnego League of Legends zagraniczne regiony po prostu starały się naśladować. Jeżeli spojrzymy na Europę, na N A, wszyscy mówili, że, że trochę to jest takie kopiowanie Korei i, i wplatanie w to własnych smaczków. Okej, będziemy mieli odstępstwo od reguły, dwa tysiące piętnaście Fnatic chociażby, które było jedną z, najlepszych, z najlepiej lane swapujących formacji i, i wtedy pamiętam, że nawet zawodnicy czy też trener S K T wypowiadał się w wywiadach, że mm, troszeczkę śledzili to, jak Fnatic rozgrywa te lane swapy, żeby się tego lepiej nauczyć, ale przez te pierwszych kilka lat od dwa tysiące dwunastego, trzynastego do dwa tysiące, myślę, siedemnastego, osiemnastego, um, głównie Europa, Chiny czy, czy też Tajwan, N A, te regiony naśladowały metę koreańską, jeżeli chodzi o styl gry, jeżeli chodzi o postaci. Um, to zdecydowanie uległo zmianie w, myślę, pod koniec dwa tysiące siedemnastego, bo już te Worldsy troszeczkę inaczej wyglądały, ale przede wszystkim w dwa tysiące osiemnastym. Chiny zaczęły grać dużo bardziej swoje League of Legends, Europa zaczęła grać dużo bardziej swoje League of Legends i wydaje mi się, że Korea też niekoniecznie idealnie adaptowała się do tego, jak rozgrywają swoje mecze rywale. A rywale znaleźli swój styl, w którym potrafili operować naprawdę, naprawdę dobrze. I to, co myślę, że tutaj warto podkreślić, to jest fakt, że mm, w Korei funkcjonowało to przeświadczenie, że jest to najlepszy region, że powinni grać swoje, nawet jeżeli ten styl gry wydawał się być troszeczkę outdated, wydawał się być troszeczkę anachroniczny, e, e, troszkę do tyłu w kontekście bieżących czasów i myślę, że tak jest do tej pory. To na pewno e, będzie jeden z głównych tematów następnego odcinka, czyli, czyli tego roku dwa tysiące dwudziestego. Z pewnością porozmawiamy sobie o koreańskiej mecie i, e, i o tym, jak Koreańczycy postrzegają mm, swój region w perspektywie innych. Chociaż e, trzeba przyznać, te kilka lat koreańskiej dominacji sprawiło, że nadal jest to region, w stronę którego spoglądamy jako tego potencjalnie najlepszego, czy jednego z najlepszych na świecie, ale również trzeba po- powiedzieć, że ta dominacja skończyła się nie tylko ze względu na czynniki zewnętrzne związa- związane z formacjami z zagranicy, no ale również ze zmianami, które były w grze. Ponieważ Riot Games ograniczało wizję, ograniczało sposób, w jaki junglujemy, bardzo wiele aspektów, w których Korea była doskonała, zostało mocno zmienionych i ja nie uważam, żeby to były zmiany złe. Uważam, że to były zmiany, do których po prostu region nie zaadaptował się świetnie. I myślę, że o tym może też sobie zrobimy jeden odcinek, czyli o tej, o, o tej dominacji nieco bliżej, ale chciałem wam trochę bardziej zarysować, jak to było na przestrzeni lat, że Korea doszła do statusu, w którym jest obecnie, jak to się stało, że ja zakochałem się w Korei, być może niektórzy z was również. A na pewno te tematy będziemy jeszcze rozwijać, tak jak mówiłem, to był odcinek pilotażowy. Chciałem troszeczkę uwspólnić pulę wiedzy, którą mamy, żebyśmy potem nie mieli problemów przy innych odcinkach, jeżeli będę chciał wrócić do czegoś, co wytłumaczyłem już dzisiaj. Dajcie znać, jak wam się podobał odcinek, dajcie znać, o czym jeszcze chcielibyście porozmawiać w ramach lubianego całokształtu Korei. No i pamiętajcie, widzimy się w następnym odcinku. Pozdro, siema!